Przede mną leżały zdjęcia, na których widniał mój tata. Zobaczyłem go po raz pierwszy w zupełnie innym świetle. Jako młodego, uśmiechniętego chłopaka, jego zdjęcie z motorem, kolejne zdjęcie z babcią i jeszcze kolejne z dziadkiem. W końcu pojawiła się fotografia, która przedstawiała młodą kobietę stojącą obok mojego taty. To wtedy uświadomiłem sobie, jak mało o niej wiem. Czy w swoim życiu wybierał zgodnie z tym, co mówiło jego serce? Czy był szczęśliwy? Czy czuł się spełniony jako ojciec? Napływały kolejne pytania. Nie wiem. I niestety już nikt mi na to nie odpowie. Pamiętam, że siedząc tak przy stole i przeglądając kolejne zdjęcia, czułem się tak, jakbym oglądał komiks, z tą jednak różnicą, że znam jego zakończenie. To było niesamowicie dziwne uczucie. Nigdy wcześniej nie patrzyłem tak na czyjeś fotografie. Na zdjęcia młodego chłopaka, który mocuje się z życiem, podejmując decyzję i nie wiedząc, dokąd właściwie go zaprowadzą. Zrobiło mi się ogromnie smutno, gdy usłyszałem, że jego dzieciństwo i kontakt z dziadkiem nie należały do najlepszych. To były bardzo szorstkie relacje. Być może wojna, bieda i okupacja zmieniają ludzi. Być może jest to kwestia charakteru, a być może wychowania. Uświadomiłem sobie, że oczekiwamy od swojego taty tego samego, czego być może on sam nigdy nie dostał od swojego ojca. Ta wizyta bardzo dużo zmieniła w moim życiu.